Siema, z tej strony mister Myszor, a to jest taki odcinek prezentacyjny, w którym zrobiłem tamto dom, tak mega, taką piramidę, nie piramidę, trudno to nazwać piramidą, półkulą też trudno nazwać, e, z T N T. Hmm, muzyczka jest trochę nie w temacie, jakbym to, jakby to powiedzieć, tak? Więc wiecie, po co jest ten filmik, co chcę z nim zrobić, więc może od razu przejdźmy do rzeczy. Pewnie teraz będzie mega lag jakiś. Okej. Już widać laga. Ona jak coś była cała wypełniona od środka, więc to może trochę potrwać to całe wybuchanie. Hmm, nie zlagowało tak jak myślałem, coś się porusza. Może się nawet Minecraft nie skraszuje. Na wszelki wypadek wziąłem, zrobiłem kopię. Ciekawy jestem jeszcze dokąd, że tak powiem, to się przekopie. No, coś mi mówi, że to trochę potrwa i że coś tutaj mi widzę, że się zlagowało. Postaram się do tego filmiku jeszcze później zrobić napisy po angielsku, żeby nie tylko Polacy mogli to oglądać. No tak, w międzyczasie, jak to tutaj się wybucha. O, chyba już się skończyło wybuchać. Hmm. Kiedyś jak zrobiłem coś podobnego, tak sobie, tak po prostu, bo mi się nudziło. To była, że tak powiem, troszkę większa eksplozja. O, jeszcze nawet itemki jakieś. Hmm, proszę, proszę. Wylądujmy tutaj. Od razu może sprawdzimy, jaki to jest poziom. sześćdziesiąt osiem. No cóż. Eksplozja nie była jakaś szalenie ogromna. No ale jednak coś tam wybuchło. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Subskrybujcie, komentujcie, dawajcie łapki w górę. Odwiedzajcie mój kanał, inne filmy też oglądajcie. Polecajcie innym. Tak, no i to by było na tyle. Cześć!